Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj mamy kolejną odsłonę procesu, w którym tak naprawdę wiemy, o co chodzi w sprawie sądów. Szanowni państwo, chodzi o bezkarność. Ta władza bardzo boi się tego, że prędzej czy później będzie rozliczona przed sądem. Mamy kolejne odsłony afer, w których zamieszani są e, czołowi pisowscy działacze. To już nie chodzi tylko o ordynarną kradzież środków e, z P C K, ale chodzi o aferę Banasia, chodzi o aferę K N F-u, chodzi o aferę dwóch wież, chodzi o aferę Getbacku, chodzi o aferę e, Bilfingera. PiS kolejny raz, przedkładając projekt ustawy o zamachu na sądy powszechne, próbuje zabezpieczyć się przed odpowiedzialnością karną. Premier Morawiecki boi się tego, że prędzej czy później pisowscy działacze staną przed sądem. Premier Morawiecki działa na szkodę państwa polskiego. Nie boję się użyć tych mocnych słów, bowiem to, co w tej chwili prezentowane jest w parlamencie, może skutkować odebraniem Polsce środków unijnych. Premier Morawiecki zamiast przyjść i wytłumaczyć się ze swojego stanowiska, które grozi utratą stu miliardów dla Polski tylko i wyłącznie dlatego, że ten rząd tak bardzo boi się transformacji gospodarczej, że unika wszelkiej odpowiedzialności, pan premier Morawiecki proponuje ustawę, która ma gwarantować PiSowi bezkarność. Ustawę, która naraża nas na kolejne starcie z organami Unii Europejskiej, ale przede wszystkim ustawę, która niczego nie naprawia. Z tego miejsca należy kolejny raz powiedzieć, że przez cztery lata nie było żadnej reformy wymiaru sprawiedliwości. Przez cztery lata mieliśmy odsłonę kolejnych pisowskich afer. W ostatnim czasie słyszymy o panu Banasiu, ale PiS próbuje przykryć kolejną, wyjątkowo niewygodną dla resortu sprawiedliwości aferę związaną z finansowaniem służby więziennej. PiS chce przykryć kolejną aferę, w której, w którą zamieszani są być może czołowi przedstawiciele PiSu. I dzisiaj rodzi się pytanie, dlaczego brak jest głosu premiera Morawieckiego? Premier Morawiecki powinien przyjść do parlamentu i wytłumaczyć, dlaczego naraża Polskę na utratę setek miliardów pieniędzy z budżetu Unii Europejskiej. Już dzisiaj projekty rozporządzeń na nową perspektywę finansową wiążą wydawanie i przekazywanie środków unijnych z przestrzeganiem zasady praworządności. Już dzisiaj premier Macron wyraźnie mówi, że nie będzie funduszu solidarnościowego, jeżeli chodzi o transformację energetyczną, z tymi państwami, które nie będą dążyły do neutralności klimatycznej. W obu tych przypadkach premier Morawiecki wywiesza białą flagę, ale naraża tym samym Polskę, ale przede wszystkim Polki i Polaków na straty realnych pieniędzy, które mogą, mogą być przeznaczone na to, by zmieniać Polskę na lepsze. I dzisiaj należy zadać pytanie, w czyim interesie działa pan premier Morawiecki? Czy w interesie Polek i Polaków? Czy w interesie wąskiej grupy pisowskich dygnitarzy, którzy tak bardzo boją się odpowiedzialności przed sądem, przed niezależnym sądem i niezawisłym sędzią, że zrobią wszystko, by ten wymiar sprawiedliwości był podporządkowany ministrowi sprawiedliwości. I dzisiaj z tego miejsca należy zaapelować i zażądać od premiera Morawieckiego jasnego i czytelnego stanowiska w tej sprawie. Klub Parlamentarny Koalicji Obywatelskiej zażądał uzupełnienia bieżącego porządku posiedzenia o informację prezesa Rady Ministrów dotyczącego stanowiska Polski i weta na szczycie europejskim, ale również skutków finansowych tej decyzji. Dzisiaj stoimy przed wielkimi zagrożeniami i wyzwaniami. Natomiast pan premier Morawiecki i ekipa PiSu, nie zważając na te wyzwania, próbuje stworzyć Republikę Banasiową. Sprób- próbuje stworzyć republikę kolesi, w którym, w których ich partyjni koledzy będą bezkarni. I tylko i wyłącznie dlatego pod osłoną nocy próbuje przepchnąć rozwiązania, które nie mają niczego wspólnego z reformą wymiaru sprawiedliwości. Raz jeszcze trzeba podkreślić, że ten sam premier Morawiecki i ten sam prezydent Andrzej Duda, którzy tak bardzo grzmią o konieczności rozliczania w sądach epoki P R L-u, wysyłają do Trybunału Konstytucyjnego prokuratora stanu wojennego. Ci ludzie, którzy tak mają usta pełne frazesów dotyczących konieczności zmian, symbol tamtej władzy umieszczają w Trybunale Konstytucyjnym. To wszystko sprawia, że Tak naprawdę chodzi tylko i wyłącznie o bezkarność tej władzy. PiS wie, że przegra najbliższe wybory. PiS wie, że może przegrać wybory prezydenckie. I dlatego tak rozpaczliwie wrzuca ustawę, która ma zapewnić bezkarność, jeśli chodzi o odpowiedzialność czołowych polityków PiS. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, czy ta ustawa o sądach ma być rozpatrywana na tym posiedzeniu Sejmu? Czy to już jest pewne?
Mamy takie sygnały, że będzie próba ze strony większości parlamentarnej bardzo szybkiego przepchnięcia tej y, antyobywatelskiej ustawy. Przypomnę, że ta ustawa została złożona w przeddzień rocznicy stanu wojennego i nie bez przyczyny rodzi skojarzenia z najgorszymi rozwiązaniami, które były typowe dla y, epoki komunizmu. Podporządkowanie sędziów władzy wykonawczej po to, by ta władza mogła być w sądach bezkarna. Przypomnijmy, że w tej chwili, jeżeli prokurator nie wszczyna jakiegoś postępowania, odmawia takiego wszczęcia, to istnieje możliwość skorygowania tej decyzji przez niezależny sąd, przez niezawisłego sędziego. Teraz, w tej chwili, w tych dniach na tych niezawisłych sędziów napuszcza się prokuratorów podległych Zbigniewowi Ziobrze. Przypomnę, że wczoraj rzecznik dyscyplinarny podległy Ziobrze wszczyna postępowanie w stosunku do sędziów, którzy zadali pytanie Sądowi Najwyższemu w sprawie dotyczącej zwykłych Polaków. I to pokazuje, że PiS nie cofnie się przed niczym, by tylko to środowisko zaskarży, zastraszyć po to, by działacze PiSu właśnie w sądach pozostali bezkarni.
Panie Przewodniczący, przed chwilą Krzysztof Gawkowski z Lewicy złożył do marszałka Terleckiego no, ten wniosek, który oni napisali o Trybunał Stanu dla Mariana Banasia, z jakby no, prośbą o poparcie tego wniosku. Czy Platforma poprze ten wniosek?
Zapoznamy się z tym wnioskiem. Marian Banaś jest człowiekiem Kaczyńskiego, człowiekiem Morawieckiego, człowiekiem Szydło. Całkowitą odpowiedzialność za Banasia ponosi Jarosław Kaczyński i jego ludzie. Jeżeli ktoś myśli, że tę sprawę da się bez PiSu rozwiązać, to jest w błędzie. To PiS ma większość w Sejmie, to PiS ma swojego prokuratora generalnego, to PiS w wielu sprawach pokazuje, że można dosyć szybko stawiać zarzuty. To przypomnę, że to C B A, nad którym polityczny nadzór posiada pan minister Kamiński, postawiło konkretne zarzuty i przekazało sprawę do prokuratury. I teraz to w rękach prokuratury jest los pana Banasia. Bez PiSu tej sprawy nie da się w Sejmie rozwiązać, natomiast my będziemy popierać każdą inicjatywę, która jest zgodna z prawem, ale która ma szansę na powodzenie. Nie można udawać, że sprawa Banasia to sprawa opozycji, bo jest to po prostu nieprawda.
A Trybunał to jest ta droga do odwołania Mariana Banasia?
Czy są wątpliwości, jeśli chodzi o prawników, czy pan Marian Banaś może odpowiadać przed Trybunałem Stanu za to, co wcześniej zrobił? Będziemy zapoznawać się z tymi opiniami, natomiast oczekuję jasnej, czytelnej deklaracji ze strony Jarosława Kaczyńskiego, czy rzeczywiście chce usunięcia zgodnie z konstytucją Mariana Banasia z N I K u, czy też będzie tylko i wyłącznie stwarzał ku temu pozory. Jeżeli tego wniosku do, o Trybunał Stanu nie będzie popierał PiS, to taki wniosek nie ma szans na przejście przez parlament.
Dobrze, panie przewodniczący, jeszcze chciałam e, odnieść się do e, ubiegłotygodniowego tweeta e, pana Grzegorza Schetyny, który powiedział, że każdy sędzia, który założy mundur PiS, będzie potępiony i rozliczony. Jak pan do tego się odniesie? Czy to są rzeczywiście jakieś groźby i zastraszanie sędziów?
Każdy sędzia, który złamie prawo, bo będzie wykonywał polecenia z Nowogrodzkiej, będzie podlegał odpowiedzialności dyscyplinarnej, ale w przeciwieństwie do PiSu, w normalnym państwie sądy dyscyplinarne będą niezależne i nie będą to sądy polityczne. Każdy, bez względu na to, czy jest sędzią, prokuratorem, czy zwykłym obywatelem, powinien podlegać dokładnie takiej samej procedurze przed niezależnym sądem i niezawisłym sędzią. Na tę chwilę nie mamy niezależnej Izby Dyscyplinarnej w Sądzie Najwyższym. Na tę chwilę Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej podważa legalność działania tej izby. To nie jest sąd w rozumieniu prawa europejskiego i z tego też względu ten sąd absolutnie nie ma możliwości karania polskich sędziów.
Panie pośle, czy nie stoi wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego w sprzeczności z Sądem Najwyższym? Bo tutaj słyszymy, że nie ma powodów, by wznawiać postępowanie tylko dlatego, że orzekał w nim sędzia wybrany z udziałem nowej K R S, bo to decyzja głowy państwa. I oddala skargę małżeństwa D na przewlekłość postępowania w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego. Więc jakby mamy dwa sądy, jeden administracyjny, drugi najwyższy i zupełnie dwa orzeczenia, inne podejście do Krajowej Rady Sądownictwa.
Wielokrotnie w swoim orzecznictwie inaczej do niektórych spraw podchodził Sąd Najwyższy i Naczelny Sąd Administracyjny. Ja bym tutaj nie chciał przytaczać no, kilkudziesięciu orzeczeń, które w przeszłości były inne w Sądzie Najwyższym i w Sądzie, w Naczelnym Sądzie Administracyjnym, ale raz jeszcze należy podkreślić, że zgodnie z orzeczeniem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej to Sąd Najwyższy jest kompetentny do tego, by ocenić, czy Izba Dyscyplinarna, czy nowa Krajowa Rada Sądownictwa zostały ukształtowane zgodnie z prawem europejskim i polską konstytucją.
Panie pośle, czym zajmuje się Fundacja Państwo Prawa?
Z tego, co widziałem w K R S-ie, to zajmuję się analizami prawnymi. Ja znam wielu ekspertów z Fundacji Państwa Prawa, wielokrotnie korzystaliśmy z ich ekspertyz, natomiast o szczegóły proszę pytać prezesa tej fundacji, bo ja nigdy nie zasiadałem we władzach tej fundacji.
No ale przelewacie im trzy miliony złotych.
Wiele ekspertyz, z których ja korzystam, pochodzi właśnie od osób, których nazwiska pojawiają się w, w przestrzeni medialnej, także no mogę, mogę wyciągnąć wiele ekspertyz, pomagają nam w tej codziennej parlamentarnej pracy.
Czyli macie dwa think tanki, tak? Rozumiem, Państwo Prawa Fundację i Instytut Obywatelski, tak?
Tak, to są dwie instytucje, które na bieżąco nam pomagają.
A pan wiedział, że istnieje ta fundacja, Państwo Prawa?
Wiedziałem, że istnieje ta fundacja, bo wielokrotnie widziałem takie, takie dokumenty, natomiast nie znam szczegółów umowy, która, która łączyła fundację z Platformą. Nigdy nie podpisywałem tej umowy i nie było takiej uchwały zarządu.
Będzie pan się, do... Będzie pan się domagał szczegółów?
Zawsze jest tak, że na koniec kadencji w każdej partii politycznej komisja rewizyjna jest od tego, by sprawdzać finanse partii. I druga rzecz, co roku Platforma Obywatelska składa do P K W sprawozdanie ze swojej działalności, sprawozdanie finansowe. Nigdy te sprawozdania nie budziły żadnej wątpliwości. Przypominam, że jest szereg partii politycznych, które musiały zwracać subwencje bądź też tych subwencji nie otrzymywały. Nigdy Platforma z tym nie miała problemu.
Czy to obciążenie dla Grzegorza Schetyny jako przewodniczącego partii? O.
Pytanie do Grzegorza Schetyny. Dziękuję.
Dzięki.